Mam na imię Dorota i będę miała przyjemność moderować spotkania Peer Groups. I do udziału w Peer Groups chciałam Was bardzo serdecznie zaprosić. Jesteśmy po fantastycznym pilotażu, który dostarczył nam wielu wrażeń i w tej chwili we wrześniu ruszamy z kolejną edycją. Powstaną dwie grupy, jedna we Wrocławiu i jedna w Warszawie. Będziemy się spotykać raz na miesiąc i rozmawiać na różne tematy, o tym, co Was ciekawi, intryguje, inspiruje, a być może też o tym, co Was niepokoi. I niekoniecznie będą to tematy związane z Waszą aktywnością zawodową. To, co ważne, to to, że to Wy będziecie gospodarzami tej przestrzeni, to Wy będziecie decydować o tym, nad jakimi tematami jako grupa będziemy się pochylać. To będzie Wasza przestrzeń i Wasz czas. Będziecie mieli okazję do tego, żeby się lepiej poznać, wymienić doświadczeniami, zainspirować, a może umówić wspólnie na trening sportowy, bo okazuje się, że takie historie też mamy tutaj w naszym pilotażu. Bardzo się cieszę na nasze spotkania. Czekam na Was z niecierpliwością. Nie zwlekajcie. Zaczyna się fajna przygoda.